Witaj, patriarcho. Przyniosę ci dziewicę mrocznych elfów.
Patriarch,
It's been a long time, my child. Tell me all.
I bring you this Norqain. She knows what's going on.
I am called Nightsong. I bring you news from a war among dwarves in the land of the Dark Elves.
Balladyna, najbardziej dziwaczna mroczna elfka w historii świata EO.
Part of my people has allied themselves with the Shadows. They call themselves the Pact.
The Shadows.
Creatures from another world, enemies of all life, and they are on their way here, together with an army of the Norqain.
And you want to warn us? Why should we trust you?
Before my father, Craig Urshalak, died, he gave me this, the sigil of the Norqain. That should suffice for a reference.
So Craig was killed?
Yes, his last will was that I should warn the people of the light against the shadows, so I have to continue my way to the kingdom of the humans.
Yes, you will have to go there. And you, child, will accompany her.
But what about the army of the Pact? I have to help defend here.
No, child. You have to get help. Search for Ban Orderan in Norland. He'll give you an escort to get to King Ur. Bring your warning to the king, and come back with an army that can fight against this pact. We will hold position here.
No, z takim wielkim gadem to sobie mogą pobronić bardzo długo. Mroczne elfy musieliby wystawić naprawdę dużą armię, żeby tu zdobyć tą fortecę.
You serve a dragon. You are not a commoner.
We are called the Shaikan. Our family has always been in a blood bond with the dragon called Ur. For the 12th celebration of my name consecration, I mixed my blood with the blood of the dragon, just as all Shaikan do.
Okej, no to podniesiemy nasz poziom. Oczywiście walka. Będziemy mieli potężny cios, bardzo przydatny.
Shaikan, in the dark language, means godless.
That's a long story.
To był komplement czy obraza, panie Balladyno?
Ok, zapiszemy. Chwila przerwy. Ok, wracamy do Spellforce'a 2. Jak pamiętacie, kontynuujemy naszą podróż. Teraz udajemy się do portalu, żeby przez niego przejść. Jak widzicie, to oznacza, że jest nieaktywny, ale to tylko wina skryptów. Zaraz to się zmieni. Ale najpierw obejrzyjmy coś, jedną scenę.
The First Legion keeps marching to the north. The Second Legion shall set up camp here. Here we are, just as you wanted us to be. Now explain to me how we're going to get past the dragons and win a war.
Don't you worry. None of us that away.
Czyli można powiedzieć, że mają hakę na smoka.
Wait, before you go.
Oni chcą tu wysłać tego wielkiego stwora, który wiem, że się nazywa Pożeracz.
We need to...
Bodajże tak. Ale no nie będę spoilerować. Ale nasza pomoc by się tu nie przydała, bo ten potwór jest bardzo silny. A z takim poziomem to dużo tu nie zdziałamy.
I thought we had more time.
Dlatego pójdziemy po posiłki.
What is it that troubles you?
We don't talk much.
Malachi, he created our blood just because he was crazy.
But you know his soul is still in our blood. For generations.
Yes, sometimes I think there is a mystery.
Never underestimate the malignity that sleeps in. I was going to discuss so much with you still.
Dobra, dobra, pogadamy kiedy indziej. Chyba że już nie będzie okazji. Dobra, zobaczymy. Dobra, opuszczamy żelazne pola na bardzo długi czas. Dopiero wrócimy tutaj w późniejszej fazie gry. To będzie za bardzo długo, <laughs> że tak się wyrażę. Zresztą tam już na żelaznych polach nie zostawiliśmy żadnej skrzyni, bo nie było skrzyń do zebrania. W porównaniu do Spellforce'a 1 nie we wszystkich lokacjach jest jakiś staw do zebrania. W Spellforce 1 to nawet w pierwszych planszach było. Dobra. Dobra, czas ruszać do Neumaru. O, już nas prawie teleportowało. O, już jesteśmy. Znaczy, teraz jesteśmy. O, a gdzie reszta?
Neumar! Let's hope the Shaikan are by the fountain.
Panowie, wychodzić.
That's Falcon Castle, Baron Orkroth's fortress up there.
That's where we're going.
Okej, no to idziemy. Czas poruszyć po tej pięknej krainie. Podróż do tego zamku. Daleka droga. I na razie, z tego co pamiętam, bramy są zamknięte.
An undead!
Co nie jest zbyt dużym spoilerem, mam nadzieję. Będzie trzeba jedną rzecz wykonać, żeby tam się dostać.
Undead in the lands of the light?
There is a lot of evil hidden in the depths of these mountains. Does that scare the devil?
Ta stara gadka, wielkie zło. Czy wiele zła tu się czai? Trzeba je zniszczyć. Standard dla bohaterów gier komputerowych. Trzeba magika rozwalić. Ona kurna bruździ tylko.
But if they come back.
Aha, zapomniałem dać mojemu głównemu bohaterowi. A nie, on ma już skilla. Dobra, moje przeoczenie. Good, dostaliśmy lepszą broń, świetnie. Znaczy, nadal to jest tylko zwykły sztylet, ale obrażenia zadaje większe. Nie pogardzę taką bronią. Oj, nie pogardzę. Dobrze, dobrze, wszystko ok. Możemy ruszać dalej. Jeszcze sprawdzę ustawienia, czy coś się nie zmieniło. A, dobra, wszystko ok. Jeszcze głośność mowy zwiększymy. Ok, chyba powinno być wszystko ok. A to się okaże dopiero po nagrywaniu. Szarża, panowie, panie. Haj, do wroga. Jechać ich, kurna. Nie ma już szans. Kościotrupy, kurna. Anorektycy, wersja fantasy. Praktycznie. I to mega anorektycy. No patrzcie, kurna, same kości. Pomóżcie Lee, bo znowu nam dednie. Dobra, Bor, niech się wskrzesi Lia. Jest, będziesz nam tu przydatny. Jeszcze nie czas, żebyś umarł. Co my tu mamy? Zbroja skórzana wielkiej siły umysłu. 16 pancerza, a na piąty poziom. Niezły pancerz. Ale nam na razie nieprzydatny dla żadnej z tych postaci, które mamy. Myślałem, że tu będą nie umarli. Chyba byli kiedyś, ale teraz to nie wiem. <laughs> Może to byli ci, co szli tę drogę, nie wiem. Ale kiedyś to chyba spotkałem nieumarłych w tym miejscu. O, widzę, że jakaś bitewka się toczy.
O, ruszać, ruszać, come on. Jakbyście się bardziej ruszali, to moglibyśmy może uratować tych żołnierzy. Dobrze, dobrze panowie. Na nich. Dobrze, dobrze wam wszystko poszło. Nie ma co, wróg to cienka dupa, nie ma z nami szans. Chociaż w późniejszej fazie gry spotkamy dużo silniejszych nieumarłych, więc nie ma co rozpaczać. Większe wyzwanie będzie gdzieś tam kiedyś w następnych planszach. Dobra, idziemy tym kanionem. Teraz tutaj powinny być gdzieś oddziały królestwa. O, właśnie są. Tutaj trzeba będzie wykonać zadanie, żeby w ogóle dostać się do zamku.
What is going on here, soldier? A lawless necromancer has opened the vault of the undead.
Znaczy, żeby mieć w ogóle szansę.
His adepts have banned our holy fires everywhere.
A, nekrofile, kurna, wszędzie działają.
Without these fires, we have no protection against the undead in the vault.
A, niech ich diabeł trzaśnie.
Each of the fires is banned with a spell by an adept. If we manage to kill him, the fire will burn again. Can you see the fire tower up there?
Okej, niech będzie, tylko dajcie mi coś do rozpalenia ognia.
There's a dragon! If you are a friend of Mordor, then help us to defeat him.
Chyba że chcecie, żebym, nie wiem co zrobił. Moją ogniem mojej krwi szekan. Dobra, nieważne. Wspomnijcie, że to powiedziałem. Dobra, jechać ich. Samuel, zajmij się tym bossem. Oczywiście bossów zostawiam dla mojego głównego bohatera. O kurna, z laski kurna Leja nawala.
The holy fire is The light is coming back.
Ciekawe. Ciekawy sposób walki. Okej. Zresztą każda postać, która ma broń, walczy na dystans. Jeżeli wróg do niej podejdzie, to automatycznie zmienia walkę na bezpośrednio. Dobra, mamy pierwszy hełm, jeżeli można to tak nazwać, który jest zwykłą opaską. Ale doda nam trochę życia naszej głównej postaci, póki nie zdobędziemy lepszego.